Wytłumaczę Wam to w minutę, posłuchajcie. Zaczynamy od pomnożenia. dwa razy trzy to sześć plus jeden siedem, czyli mamy siedem trzecich. jeden razy pięć to pięć plus trzy osiem, mamy osiem piątych. Teraz, jeżeli możemy skrócić, to skracamy, ale nie da rady, więc mnożymy licznik razy licznik, czyli tu mamy pięćdziesiąt sześć i mianownik razy mianownik, czyli piętnaście. Teraz ile razy w pięćdziesiątce szóstce mieści się piętnastka? Wydaje mi się, że trzy razy, bo trzy razy piętnaście to czterdzieści pięć, więc jeszcze jedenaście nam zostanie, tak? Bo pięćdziesiąt sześć minus czterdzieści pięć mamy jedenaście. I podpowiadajcie, co następne mam tutaj dla Was nagrać i pamiętajcie o moim pełnym kursie, który działa zarówno na komputerze, jak i w aplikacji mobilnej Matmagryzie. Mam tam kursy do klasy czwartej, piątej, szóstej, siódmej, ósmej szkoły podstawowej, kurs do egzaminu ósmoklasisty, kursy do szkoły średniej, matury podstawowej, matury rozszerzonej. Myślę, że Wam się spodobają. Mam już ponad tysiąc osiemset pozytywnych opinii uczniów.